Dzień dobry Państwu. Posłuchajcie tego znakomitego fragmentu wystąpienia programowego pana Karola Nawrockiego, które wygłosił na Wielkiej Konwencji drugiego marca. Oto on.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jedno zobowiązanie, które odnosi się do najbliższych wyborów. Tak, walczymy o Polskę pełną aspiracji, Polskę sferę dobrobytu, Polskę sferę bezpieczeństwa. Ale jedną rzecz musimy sobie powiedzieć jasno. Wybory osiemnastego maja będą referendum za odrzuceniem rządu Donalda Tuska. I ja w imieniu tych wszystkich, którzy żyją w Polsce drożyzny, którzy żyją w Polsce zwijających się aspiracji i ambicji, w imieniu tych wszystkich, którzy nie mają, drodzy Państwo, szansy na sprawiedliwy proces, w imieniu tych wszystkich, którzy żyją dzisiaj w demokracji warczącej, demokracji warczącej na wszystkich tych, którzy myślą inaczej, chcą inaczej. W ostatnim czasie ta demokracja warcząca przez pięć godzin przesłuchiwała mojego współpracownika Sebastiana, który jest gdzieś tutaj w tłumie, drodzy Państwo. Przesłuchiwała go w sprawie nieaktualnego katalogu, a policjanci bawili się w dobrego i złego policjanta, traktowali tego urzędnika jak złodzieja. Demokracja warcząca musi się skończyć. Staję tutaj, drodzy Państwo, w imieniu tych wszystkich, którzy ulegają presji Zielonego Ładu, zielonego szaleństwa, ekoszaleństwa, które wchodzi do rolnictwa, do polskich lasów i do polskiej gospodarki. Tak, staję tutaj w imieniu tych wszystkich, którzy mówią dość Polsce Donalda Tuska, a osiemnastego maja będzie, powtórzę to jeszcze raz, w istocie referendum w sprawie rządu Donalda Tuska. Głosując na Trzaskowskiego, głosujesz na Tuska. Głosując na Nawrockiego, głosujesz przeciwko Tuskowi. Drodzy Państwo, tak, chcę, żeby Polska była wielka, żeby Polska była silna, Żeby Polska była ambitna. Polska musi być wielka i my wszyscy musimy sobie zdawać z tego sprawę, że musimy cały czas się rozwijać, musimy mierzyć bardzo wysoko we wszystkich sektorach naszego życia, w sektorze infrastrukturalnym, w sektorze energetycznym, w sektorze gospodarczym, we wszystkich sektorach naszego życia społecznego musimy wyzwalać nasze ambicje, nasze aspiracje do tego, aby Polska była silna. O tym mówi nasza historia. Polska albo jest silna, albo jest wielka, albo do wielkości rządzi, albo Polska, drodzy Państwo, znika. Nie ma dla nas innej drogi niż ulepszać, rozwijać się i marzyć. Tak, my dzisiaj potrzebujemy upartych marzycieli, drodzy Państwo. Żeby to zrobić, drodzy Państwo, i żebyśmy byli w naszej sferze normalności, musimy wykonać cały szereg bardzo ważnych zadań. Ale przede wszystkim i pierwsze, co musimy zrobić, to musimy odrzucić politykę głupich kroków. Musimy przestać odwracać się za cudze ramię, drodzy Państwo. Musimy przestać przyjmować te chore trendy, które infekują umysły Rzeczpospolitej, umysły obywateli Rzeczpospolitej. Takie jak Zielony Ład, niech to wybrzmi na, na samym początku. Precz z Zielonym Ładem! Musimy, drodzy Państwo, zatrzymać politykę głupich kroków, która dąży do tego, aby za sprawą komiksów, komiksów reinterpretować przyrodzoną tożsamość płciową naszych dzieci i nasze dzieci, i naszym dzieciom zabierać bezpieczeństwo dzieciństwa, ten dobry czas dzieciństwa. A tu niedaleko w Warszawie jest takie muzeum Rafała Trzaskowskiego i tam takie komiksy, drodzy Państwo, były. I nie pozwolimy na to, aby polityka głupich kroków niszczyła świadomość i dzieciństwo naszych dzieci. Nie możemy się na to zgodzić. Musimy powstrzymać politykę głupich kroków, która, drodzy Państwo, morderstwa i gwałty nazywa ubogaceniem kulturowym. Nie może tak być, że stajemy w sytuacji, gdy obce trendy i ideologie, drodzy Państwo, każą nam reinterpretować nasz słownik języka polskiego. Nie możemy zgodzić się na to, aby polityka głupich kroków niszczyła sferę naszej normalności. Wszystko to, szanowni Państwo, musimy odrzucić, bo dziś W trakcie kampanii wyborczej stanęliśmy nawet już przed takimi dyskusjami, czy oto są dwie płcie. Tak, są i zawsze były. Dwie płcie, a małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. My się cieszymy, drodzy Państwo, ale ktoś się nie wykazał refleksem. Bo to jest taki polityk, mój główny kontrkandydat, nazywa się Rafał Trzaskowski. pięćdziesiąt lat zabrało Rafałowi Trzaskowskiemu i potrzebował tej kampanii wyborczej, żeby zorientować się, że są dwie płcie. Albo nie ma refleksu, albo kłamie. Drodzy Państwo, stanęliśmy w sytuacji, która przypomina niestety książki Orwella. Kłamstwo nazywa się prawdą, wojnę nazywa się pokojem, a sferą normalności jest także prawda w życiu publicznym. To od tego też jest prezydent Polski, żeby rozliczać rządzących i rozliczać rząd z ich obietnic. A czy ktoś z Państwa pamięta dzisiaj sto obietnic? sto obietnic rządu Donalda Tuska? Drodzy Państwo, czy ktokolwiek z Państwa, jadąc dzisiaj do Warszawy, zatankował benzynę za pięć złotych dziewiętnaście groszy? Proszę się zgłosić, kto zatankował benzynę za pięć złotych dziewiętnaście groszy? Pół litra. Drodzy Państwo, musimy przywrócić w naszej sferze normalności prawdę w życiu publicznym. Postulaty składane przez polityków muszą być realizowane. Mówimy nie kłamstwu w polityce. Rząd jest od tego, żeby realizować swoje obietnice, a dzisiaj te obietnice nie są realizowane i na to się, drodzy Państwo, nie zgadzamy. Zagonię, zagonię ten rząd do pracy, a jeśli ten rząd do pracy dla Polaków nie będzie gotowy, to niech się poda do dymisji.